Kto ci teraz pomaga w opiece nad dzieckiem, w kształtowaniu Tosi?
Wiesz co, tak na dobrą sprawę e, główną taką moją pomocą i właściwie jedyną są moi rodzice. E, moja Tosia ma z nimi na taki fantastyczny kontakt. Ja miałam wspaniałe dzieciństwo, moi rodzice byli cudownymi rodzicami i teraz na nich patrzę i trochę im zazdroszczę, że są takimi wspaniałymi dziadkami, wiesz, bo jakby przypomina mi się moje dzieciństwo. Dzisiaj dostałam, Antosia ma dwutygodniową techniczną przerwę w przedszkolu, więc dostałam, e, jest w tydzień jest u dziadków na wakacje, a tydzień jedziemy razem jeszcze na jedne wakacje i dostałam dzisiaj całą listę, co robili. E, Antosia była w jakimś dinozaurowym parku i jak do niej dzwonię, to mówi: mamo, bardzo za tobą tęsknię, ale nie mam czasu z tobą gadać, papa.
To jak wykorzystujesz ten czas bez córki?
Wiesz co, robię wszystkie rzeczy, na które zwykle nie mam czasu. Na przykład nie mam zwykle normalnie czasu pójść sobie na trening taki, jaki bym chciałam, tylko mój, e, chciała, tylko mój trening trwa godzinę i w biegu już pędzę po Antosie, więc na przykład e, robię codziennie trening, który trwa półtorej godziny i sprawia mi to ogromną radość. E, nadrabiam wszystkie zaległości papierowe w pracy, e, wszystkie e, umowy, wszystkie rzeczy takie formalne. E, popłaciłam wszystkie rachunki. <laughs> Naprawdę sporo tego było. No i generalnie nadrabiam, jakby wiesz, staram się tak przygotować, że jak ona przyjdzie, to znowu cała moja uwaga skupi się na niej.
No i to jest naprawdę piękne. Myślę, że mama wypoczęta na pewno jest w stanie dużo więcej dać e, dziecku, aniżeli mama sfrustrowana i ciągle zmęczona. A miewasz takie dni, że jesteś zmęczona, że przerasta cię to, że na przykład płaczesz z bezsilności?
Wiesz, nie, nie płaczę z bezsilności, bo to już chyba nie ten etap, ona ma cztery i pół roku, więc jest sama w stanie bardzo ładnie komunikować swoje potrzeby, jest rozwiniętym dzieckiem, więc jakby daje sobie radę. Natomiast są takie dni i sama wiesz, że każdy ma słabsze dni i moja córka i ja. I jak się na przykład te słabsze dni zejdą nam, no to jest ciężko, no bo ja jestem jedyną osobą, do której ona może przyjść i powiedzieć, a ja czasem po prostu chciała posiedzieć w spokoju. I sama wiesz, że, no, że macierzyństwo nie jest takie łatwe do końca w stu procentach, bywają gorsze dni i są takie momenty, że chwilami mam ochotę powiedzieć: Boże, mam dosyć, no ale zaciskam zęby, ona jest dla mnie skarbem i powiem Ci szczerze, jak jej nie mam, to cieszę się tylko pierwsze dziesięć minut, a potem już jest tylko katastrofa i tęsknię i płaczę. I jak ją zostawiam u moich rodziców, to jak już wyjeżdżam poza miasto, to już mi łzy lecą ciurkiem, już sobie myślę, Boże, moje życie jest bez sensu, bez Antoniny.